Proszę Państwa, szybko dosłownie, już nawet bez komentarza, bo nie ma na ten komentarz czasu, bardzo ogólne rekomendacje. Pierwsza rekomendacja to jest taka, by stworzyć to, o czym powiedziała Pani, kształtować podstawy i możliwości powszechnego udziału w procesie edukacji. Pani powiedziała, że musimy wyjść od lidera, od tego, który będzie przewodził w firmie. Ja myślę, że my musimy wyjść od edukacji na poziomie już szkoły podstawowej albo co, co najmniej gimnazjum. Jeżeli my będziemy mieli wpojone te zasady um, społecznego działania, to one się później będą przekładały również na biznes. Ja przepraszam, że tak stoję.
Spokojnie.
Um, Promocja narzędzi i rozwiązań niwelujących potencjalne bariery. Wczoraj Pani była uprzejma z Polskiej Agencji z, z Parku, tak, Rozwoju Przedsiębiorczości Państwu przedstawić, że jest już taki program, który będzie początkowo wprowadzał poszczególne obszary biznesu społecznie odpowiedzialnego, następnie będzie prowadził ewaluację, czyli będziemy mieli wynik w postaci, jakie bariery potencjalne mogą wystąpić i na tej podstawie będą również formułowane narzędzia i rozwiązania, które będą niwelowały. Państwo byliście, zdaje się, wszyscy wczoraj, nawet na to będą odpowiednie środki finansowe przekazywane. Partycypacja organizacji rządowych i pozarządowych w, rozpo, w rozpowszechnianie roli krajowych i regionalnych regulacji. To jest również to, o czym też Pani powiedziała w przypadku e, chociażby I S O. Zwiększanie udziału mediów. To jest chyba krok, e, który musi być podjęty natychmiast i jeszcze bardziej zintensyfikowany. Tutaj rola mediów jest niekwestionowana, niekwestionowana, jeżeli media będą edukowały nas, przedsiębiorców, osoby prywatne, samorządy. Padła również rekomendacja, która myślę zostanie przyjęta tutaj z, z bardzo pozytywnym oddźwiękiem, żeby powstała nagroda na przykład marszałka za odpowiedzialne działanie, za społecznie odpowiedzialny biznes, która będzie takim gwarantem również i swego rodzaju takim impulsem dla innych firm, które będą zainspirowane tym działaniem. Promocja wdrażanych dobrych praktyk przez przedsiębiorstwa działające w Polsce i w regionie. Również w powiązaniu z, z interesariuszami. Inicjowanie platform wymiany doświadczeń to jest również dzisiejsze spotkanie, nic innego, to są przecież klastry. Jeżeli mamy klaster budowlany, to są firmy, które mogą wzajemnie sobie pomagać, bo proszę zauważyć, że akurat w budownictwie to się bardzo przydało. W momencie, kiedy były duże międzynarodowe przetargi, trzeba było się zjednoczyć, żeby w przynajmniej dwie, trzy firmy działać łącznie. Jeżeli te dwie, trzy firmy będą społecznie odpowiedzialne, no to znowu będą zdecydowanie łatwiej wybierane. Zwiększanie roli samorządów lokalnych w wyznaczaniu instytucji, które będą miały na celu odpowiadać za systematyczne monitorowanie i ewaluację. Może warto by powołać w Urzędzie Marszałkowskim, chociażby przy, przy Departamencie Inwestora na przykład, koordynatora tych działań, który weźmie odpowiedzialność za edukowanie, za wdrażanie, za ewaluację, za promocję biznesu społecznie odpowiedzialnego. To już nie jest, proszę Państwa, chcieć, nie chcieć, to jest być, a nie być, tak? Czyli ta potrzeba tutaj jest zdecydowanie uwypuklona. Propagowanie integracji ze strategią firmy. To zostało, zostało powiedziane dwukrotnie podczas tej konferencji. Biznes społecznie odpowiedzialny to jest strategia długofalowa. Jeżeli my myślimy krótkofalowo, to tego efektu właśnie w postaci chociażby dodatniego wyniku finansowego prawdopodobnie nie będzie możliwe do osiągnięcia. Stwarzanie warunków ogólnego dialogu przedsiębiorstw z lokalnym otoczeniem w celu identyfikacji interesariuszy i ich potrzeb. Tutaj pani Marta bardzo szczegółowo o interesariuszach wskazała. Proszę zauważyć również z perspektywy zarządzania antykryzysowego, jeżeli my nie jesteśmy w stanie współpracować z interesariuszami, to w przypadku, kiedy nasza firma, mówiąc kolokwialnie, tonie, jeżeli my nie będziemy mieli wsparcia tych interesariuszy, a będziemy je mieli wtedy, kiedy je dobrze zidentyfikujemy, to jakikolwiek plan naprawczy, który będziemy chcieli zaimplementować, nie będzie możliwy do zrealizowania. Ta identyfikacja tutaj jest niezwykle ważna. Zwiększanie roli samorządów lokalnych, inicjowanie wspólnych działań, to będzie ten efekt synergii. Jeżeli my będziemy w piątkę, w trójkę, zwiększając moce, będziemy w stanie również dokonywać inicjatyw na szerszą skalę, czyli one będą bardziej widoczne, będą mogły również promować region. Rozwijanie świadomości konsumentów o roli i korzyściach związanych z C S R. Szczególnie przedsiębiorstwa powinny sobie uświadomić fakt, że konsument jest coraz bardziej odpowiedzialny. To, o czym mówiłam wczoraj, że jeżeli my nie będziemy brali konsumenta za naszą, nazwijmy to kolokwialnie, wyrocznię, jeżeli nie będziemy dbali o tego konsumenta i nie będziemy mieli świadomości, że on jest bardziej czasami świadomy od nas, no to nasze przedsiębiorstwo zdecydowanie w tym, w tym pędzie konkurencyjnym przegra. Właściwie ta świadomość konsumentów przekłada się również na ten wizerunek, a wizerunek tworzy też wolontariat pracowniczy, o którym dzisiaj bardzo wiele zostało powiedziane. Właściwie nasuwa mi się jedna tylko tutaj konkluzja, pomijając już, że z lekka się popłakałam, oglądając te te filmy, patrząc na te biedne dzieci, które no, mają zdecydowanie gorsze warunki rozwoju i życia, szczególnie te opuszczone, no to taka konkluzja mi się jedna nasunęła. Tyle jesteśmy warci, ile jesteśmy w stanie dać siebie innym. I niech to zostanie taką ostatnim, ostatnim zdaniem, które może też bliżej świąt pobudzi w nas potrzebę też dawania czegoś innym. Bardzo Państwu dziękuję.